Siemka, z tej strony Dawid. Dzisiaj taki króciutki poradniczek, jak odpowietrzyć układ chłodniczy w silniku 1.5 dCi Renault. Te silniki są w wielu samochodach, w Nissanie, w Renault, także na pewno komuś może się przydać. Zalewamy nasz zbiorniczek wyrównawczy płynem chłodniczym do pełna. I co teraz należy zrobić? Tutaj, jak możecie zauważyć, silnik jest w nie najlepszej kondycji, troszeczkę tutaj wycieków ma. Tam pod spodem znajduje się odpowietrznik. Tu znajduje się pod spodem jeden i tam z tyłu w przewodach znajduje się drugi, w przewodach do nagrzewnicy. No teraz pewnie nic nie widzicie, ale ja to Wam postaram się tak pokazać, abyście mogli to zauważyć. Co jest najlepsze do odkręcenia tych odpowietrzników? To są zwykłe takie odpowietrzniki jak kapturki, jak przy kołach, przy wentylach. Zwykły taki plastikowy kapturek. Ja do tego celu używam 10 mm nasadkę dwunastokątną, tak. I to możecie tym bez problemu to odkręcić zazwyczaj. Możecie do tego celu użyć też grzechotki. Co ważne, uwaga, nie przykręcajcie tego grzechotką, bo urwiecie te zaworki. Tylko delikatnie, bardzo delikatnie w palcach, tak? Jeżeli nie macie dojścia, możecie to użyć, ale w palcach dokręcamy. Odkręcić delikatnie grzechotką, a przykręcić tylko i wyłącznie w palcach. Dobra, wsadzę kamerę na dół i Wam pokażę, gdzie są te zaworki. A więc tak, tutaj w tym miejscu znajduje się jeden kapturek, to jest ten zaworek tutaj, w tym miejscu, którym pokazuję Wam tutaj śrubokrętem. Jego należy odkręcić, aby odpowietrzyć układ, zaczekać, aż bąbelki zlecą i wtedy zakręcamy go. Tu jest jeden, tak, on znajduje się tutaj, jak wyjdę pod pompą, vacuum. I teraz drugi znajduje się tam w tych przewodach za filtrem powietrza, tak? Też wsadzę telefon i Wam pokażę, gdzie to tam mniej więcej jest. Tutaj znajduje się drugi, tak? Do nagrzewnicy.
I też go należy odkręcić, spuścić całe bąbelki z tego tutaj do nagrzewnicy i z tego tutaj przy silniku. To jest bardzo ważne, bo inaczej będziecie mieli powietrze w silniku i możecie załatwić silnik. Miejcie pewność, że płynu macie nalane na maksa, odkręcacie jeden, potem drugi wyżej i ewentualnie po jeździe możecie sprawdzić jeszcze raz, czy na pewno powietrza tam nie zostało. To tyle, pozdrawiam, mam nadzieję, że komuś pomogłem. W tym miejscu prosiłbym Ciebie o subskrypcję mojego kanału. Dla Ciebie to tak niewiele, a mnie zachęca do działania. Dzięki.